Witam w ostatnim odcinku z KoGaMy z serii Mapmaker i zapraszam na pewnie kilkunastominutową podróż, może do pewnych wspomnień. W tym odcinku buduję okolice miasta Kurko-Zdrój, a dokładniej drogę, która będzie w sumie miała łączyć to miasto z drogą krajową. Już nawet zapomniałem jej numeru, później się o tym dowiem. A, z drogą krajową dwadzieścia dwa. Materiał, który tu widzicie, na upublicznienie czekał ponad rok, chyba od gdzieś tak kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Nie wiem, dlaczego tego wcześniej nie wrzuciłem, dużo się szykowałem do opublikowania tego, no ale jakoś tak wyszło. Dlaczego ostatni odcinek? Otóż, jak dobrze wiecie, Kogama od pewnego czasu w ogóle odmawia posłuszeństwa, nie chce działać. Już od ponad roku City Plus Parkour nie chce mi się w ogóle załadować, a i szczerze mówiąc nie chce mi się żadnego nowego projektu na Kogamie wymyślać. Chciałbym ukończyć City Plus Parkour, rozwinąć się do jakichś tam zakładanych planów, ale Kogama odmawia posłuszeństwa, no i oczywiście te plany się raczej nie udadzą. Po prostu nie działa mi launcher, a na yy, przeglądarce wyskakuje mi komunikat o zbyt małej ilości ramu. A że póki co na nowy RAM do komputera mnie nie stać, no to mapa jest w ogóle wstrzymana. Poza tym, jak może niektórzy wiedzą, mam projekt w Eurotrucku Polesie i Lubelszczyzna. Wcześniej był to szlak Buwka, no i czasu jest niewiele, więc nowego projektu w Kogamie nie będę robić. Więc w tym filmie chciałbym trochę poopowiadać, co się działo przez ten cały czas, co się dzieje na samym filmie i chciałbym was wszystkich w nim symbolicznie pożegnać. Zacznijmy może od tego, że gdzieś tam właśnie w okolicach początku dwa tysiące dwudziestego roku, przepraszam, dwa tysiące dwudziestego pierwszego, przeżywałem taki trochę renesans na Kogamie. Rozpocząłem budowę właśnie nowej dzielnicy Kurko-Zdroju, która tam czekała na budowę, nie wiem, z trzy lata, może cztery. No i razem z tym wszystkim musiał powstać nowy układ drogowy. No i właśnie to obserwujecie na tej mapie. Macie tutaj blokowisko, parę dróg, jeziorka, dosyć ładny teren. I to się miało wam właśnie wkrótce ukazać, no ale jak wiemy, launcher odmówił posłuszeństwa. Nie wiem, czy to kiedykolwiek jeszcze wam się ukaże. Yy, łącznik, jaki miał być właśnie między Kurko-Zdrojem a dwudziestką dwójką, To miała być taka droga, która tam wielokrotnie zmieniała jakość i przede wszystkim jadąc nią mieliście odnieść wrażenie tego, że ta droga jest bardzo długa. I to właśnie chciałem spowodować przez zrobienie tam wielu zakrętów, różnych skrzyżowań po drodze. Nawet miała być jakaś wioska jeszcze poza tymi lasami i polami. No cóż, no niestety tego nie ujrzycie. Gdy chciałem siąść i to kontynuować, no to już niestety Kogama odmawiała posłuszeństwa. Em, liczne prośby, nie tylko moje, do administracji Kogamy nic nie dały i w zasadzie moja mapka przez to dalej leży. No i tak jak mówię, raczej już ona się aktualizacji nie doczeka. Cóż, w tym czasie, gdy być może niektóre osoby czekały na tą dalszą rozbudowę C plus P, to ja byłem nieco załamany tym, że Kogama nie działa, ale się realizowałem w innych obszarach. Będzie link do kanału, który się nazywa Buwkowa Muzyka, ale w sumie myślę, że tak się nie powinien nazywać, bo raczej powinien się nazywać Buwkowe Remastery. Tam znajdziecie dużo polskiej, może w przyszłości zagranicznej muzyki, którą przy użyciu właśnie nowej technologii do obróbki dźwięku, jaką posiadam, nie, zrobiłem wszelkie procesy masteringu, przez co niektóre albumy rzeczywiście bardzo dobrze zyskały na jakości. Poza właśnie tym kanałem, no to realizuje się w Map Editorze Euro Truck Simulator dwa, co oznacza, że jednak nie do końca porzuciłem swoje korzenie, bo jednak dalej robię jakieś drogi, aczkolwiek no to nie jest do końca to samo. Możliwości są większe, ale jest taki ból, że musiałem zostawić jakby swoje najlepsze dziecko budowane przez pięć lat. Myślałem nad projektem właśnie przeniesienia C plus P do Euro Trucka na zasadzie, że zbudowałbym po prostu okolice, bardzo podobnie jak to było na Kogamie, ale nie wiem, czy ten projekt zrobię, być może zrobię, jeżeli będę miał więcej czasu, a na razie go mam strasznie mało. No i cóż, tu można jeszcze więcej rzec. Te kilka lat na Kogamie to było naprawdę fajne doświadczenie, chociaż żałuję takiego pewnego okresu po zniszczeniu C plus P, takiej jakby żałoby, w której nie bardzo tą mapkę rozwijałem, no ale to już jest przeszłość. Cóż, może jeszcze kiedyś na Kogamę wrócę. Obiecuję, że jeżeli bym wrócił i by wszystko działało tak jak trzeba, to tereny, które są na filmie, wypuszczę. A teraz cóż, żegnam się z wami i życzę miłego oglądania. Dziękuję za te prawie sześć lat na Kogamie. Cześć.